Tekieli o 11:30 w TVN.
Mam na imię Michalka i bardzo chciałabym urosnąć.
Pomagam 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie. I ciesz się podróżą, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet 14 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Jest we mnie ta, która ma odwagę żyć z pazurem. Ta, która kocha swoje stado, a czasem szuka samotności. Mieszka we mnie ta, która czerpie prosto ze źródła. Rodowita. Odkryj swoją prawdziwą naturę.
Znasz to uczucie, kiedy kończysz odkurzanie i pojemnik na kurz opróżnia się sam? A ty szukasz kolejnego powodu, żeby posprzątać? Z odkurzaczem bezprzewodowym Samsung Bespoke AI Jet i automatyczną stacją czyszczącą czystość osiągasz z lekkością, wygodnie i bez kontaktu z kurzem. Efekt tak wciągający, że każdy powód, by znów odkurzyć, jest dobry. Samsung Bespoke AI Jet. Czysta przyjemność.
Wakacje. Co? Pojechałoby się?
Statua Wolności?
Nie. Statua Wygody. Velo Wygody. Podróże kuszą, ale budżet mówi stop.
Trochę tak.
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. RRSO 9,9%. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące. Bez wstawania.
Bez?
A wstałam? Nie wstałam.
To jest...
Świat bardziej velo. Velobank. A czy twój bank to potrafi?
Wygodniej się nie da.
Od 23 kwietnia w Leroy Merlin rozkwitną urodzinowe promocje, że hej, przygotowania idą
pełną parą. Na start rośliny zwracamy 50 zł na kupon w klubie za każde wydane 200.
Szaleństwo!
Tyle promocji będzie w Leroy.
Miasto zna wiele dróg, ale najpiękniejsze prowadzą ku wolności.
Poznaj nowe BMW X3.
Czy wiesz, że podczas golenia 1/3 tego, co usuwasz, to skóra? Antyperspirant Dove Advanced Care pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove. Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
Tak się czujecie, gdy wypożyczacie kampera i spełniacie marzenia o wspólnej przygodzie. W oszczędzaniu na przygody pomoże Santander i 6% na koncie multioszczędnościowym. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Sponsorem programu jest producent serów Spółdzielnia Mleczarska Ryki.
Na program zaprasza sponsor, firma Samsung, producent smartfonów z technologią Galaxy AI.
Na program zaprasza sponsor, właściciel salonów z dodatkami do wnętrz Homla i sklepu internetowego homla.com. Dzień dobry.